Kalisz. Najstarsze miasto w Polsce, zamieszkiwane niegdyś przez trzydzieści tysięcy Żydów. Dziś poszukamy tutaj śladów po tej grupie społecznej. Ulica Babina. Nazwa pochodzi od rzeki Babinki, która tędy przepływała. Została ona niestety zasypana książkami żydowskimi i polskimi w trakcie wojny. Ulica Złota. Kiedyś licznie zamieszkiwana przez Żydów. Widoczna do tej pory jest mezuza na drzwiach oraz kafelek z gwiazdą Dawida. Główny rynek. Wzmianka upamiętniająca statut kaliski. Stary cmentarz żydowski. Obecnie niestety przez wielu zapomniany. Ulica Kościuszki. Pomnik upamiętniający synagogę, która stała kiedyś w tym miejscu. Most kamienny. Wyłożony był niegdyś macewami. Ulica Podmiejska. Obecny cmentarz żydowski.
Nie bądźmy obojętni na przeszłość.
Nie bądźmy obojętni na przeszłość.